Are you out? Are you out there?
Dzień dobry, moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy, powiem Wam, niedzielę. Właśnie coś mnie tutaj gryzie, bo powiem Wam, że jedziemy akurat na rowerach do piekarni. Właśnie mąż już mnie wyprzedził, ja zostałam w tyle. No bo żeby przywitać się po prostu z Wami, nagrać coś. Także zacznę może tego vloga od dzisiaj. Także będzie łączony pewnie z jutrzejszym dniem. Także moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu. I my już wracamy z piekarni. Bułeczki już mamy, świeże drożdżówki. Powiem Wam, że staliśmy w takiej dużej kolejce. Po prostu masakra. Zaraz Wam tutaj pokażę, jaką mamy wypchaną reklamówę takimi świeżymi bułeczkami, drożdżówkami. I już Wam tu pokazuję. Zobaczcie. Taka siata na rowerze. Także Wam tylko tyle pokażę. O, tutaj mamy bułeczki i mamy pizzę i drożdżówki z jabłkiem i z jagodami, jagodzianki. Także powiem, jak dzisiaj miałam takiego smaka na jagodziankę, że no pokusiliśmy się i pojechaliśmy do piekarni. No i oczywiście my stali w tej kolejce. No, także więc teraz wycieczka z powrotem do domu. Ale zobaczcie, jakie jeszcze piękne słoneczko świeci. Zobaczcie, jak tutaj ładnie. O, pogoda jest super.
I've never been the one who's worried. Always been the one who's keeping it cool. The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me.
'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made to be free. Well, I am made to be free. To be free. When I know that it's not how you get me. Been thinking about myself and myself only. I've been like that since I was a kid. I've always put my feet wherever I want to. Before I saw who I could be, kept thinking, where did I go wrong? Then realizing where I do come from. Was thinking how real love should feel. Knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free. I am made to be free. I am made to be free.
A my jeszcze właśnie tutaj taki mały przystanek. Przyjechaliśmy nad taką rzeczkę tutaj, jak widzicie za mną. Powiem Wam, że bardzo tutaj właśnie przyjemnie jest. To jest też w środku lasu. Także taka rzeczka płynie, piachu jest tu pełno. Także można tu przyjechać i nawet się poopalać, nogi trochę pomoczyć. No, także więc tutaj przyjechaliśmy właśnie zobaczyć, czy to jeszcze jest, bo byliśmy w tamtym roku, ale jak widać jest. Także można przyjechać i pokąpać się tutaj, poopalać. I już właśnie jesteśmy w domu. Zobaczcie, tutaj mamy takie jeszcze cieplutkie bułeczki, kajzerki. Zobaczcie, takie świeżutkie. I co tutaj jeszcze mamy? Tu mamy drożdżówkę z jabłuszkiem. Jezus, ale pięknie pachnie, cudnie. No i tu mamy, zaraz je wszystko powyciągam z reklamówek, tu mamy taką dużą drożdżówkę z jagodami. Także drożdżówki z jagodami i z jabłuszkami. A dzieci jeszcze mają tam pizzę, właśnie teraz jedzą. Nareszcie właśnie jesteśmy w domu. Właśnie Wam tu przed chwilą pokazywałam, co my kupili właśnie w piekarni. Właśnie teraz robię herbatkę tu, jak widać, już zrobiłam. No, także więc idziemy jeść, dzieci już wzięły sobie pizzę, idę im zanieść herbatkę. No i ja zabieram się za drożdżówkę z jagodami, czyli to będzie taka moja kolacja, drożdżówka z jagodami. No i może jeszcze później zjem kajzerkę.
Z serem, pomidorem. No zobaczymy, ale na razie mam ochotę na tą właśnie kajzereczkę. Raczej nie kajzereczkę, tylko drożdżóweczkę z jagodami. A tak w ogóle to Wam powiem, jeszcze dzisiaj robiłam paznokcie. Zrobiłam sobie taką panterkę, tu pomarańcz, także takie pazurki dzisiaj zrobiłam w niedzielę. Także od rana właśnie, rano działam z paznokciami, później robiłam, dzisiaj w niedzielę zrobiłam leczo, powiem Wam. Jeszcze nam zostało na jutro. No, ale powiem Wam, że się tak zgrzałam na tym rowerze, bo my jechali przez las. Tak, mówię, gorąco, duszno w tym lesie. Jeszcze powiem Wam, tak tną komary, bąki te gonią takie. Jejku, no naprawdę. Jechać przez ten las to lepiej przejechać tak wziął szybko, żeby nic nie użarło. Dobra, moi drodzy, nie rozgaduję się, idę jeść, bo już mam taką ochotę na oczywiście tą drożdżówę. No i powiem Wam, drożdżóweczka zjedzona. Powiem Wam, że przepyszna, naprawdę bardzo dobre. Pizzę dzieci też zjadły, też przepyszna. Także powiem Wam, że idę właśnie teraz podlać moje trawy, kwiaty, właśnie drzewka. No, a jestem tu właśnie w pokoju, właśnie tutaj idzie telewizor. Jest już prawie ciemno się robi. Już idę, Damianek, bo mnie Damianek woła. Bo idziemy teraz na pole właśnie podlewać. Także ja się zbieram, idę podlewać.
Curious, so curious, so curious, so curious, so curious. Your friends have told me just to give you time. Weekends are passing by like everything is fine. I know this is so delicious.
A my, moi drodzy, jeszcze z Damiankiem jeździmy na fiszkach. Że zobaczcie, tak to jeździmy na podwórku. Że jedziemy dalej, no nie, Damian? Damian też, no. A ty siadaj. Damian siada. Właśnie tu mi przyjechał. <laughs> Tak więc, moi drodzy, my jeździmy z Damianem tutaj, szalejemy właśnie na tych fiszkach, deskorolkach. Powiem Wam, że ale żem się zmachała, ale powiem Wam, lubię, uwielbiam. A jutro myślę, że pojeździmy pewnie na rolkach. Dzisiaj to, jutro będą rolki. Ale powiem Wam, że wieczorem naprawdę fajnie się tutaj właśnie jeździ. My sobie to tutaj właśnie od garażu mamy tak tutaj miejsce do bramy. No to tak więc jeździmy. Ale może się wybierzemy gdzieś, żeby pojeździć. Gdzieś może w jakimś parku, więcej miejsca. No, a na dzisiaj, moi drodzy, by było wszystko. Widzimy się jutro, bo to film będzie łączony z jutrzejszym dniem, czyli poniedziałkiem, bo dzisiaj jest niedziela. Także moi drodzy, dobranoc i widzimy się jutro. Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w poniedziałek. Upalny poniedziałek, bo powiem Wam, że u nas upalnie jest. Właśnie byłam przed chwilą wyciągnąć parasol na pole, duży właśnie, żeby słońce nie raziło. A teraz, moi kochani, właśnie przebrałam się w sukieneczkę. Tam leży mój szlafrok, a ja jestem w sukience już, bo jadę teraz do urzędu. Muszę pozałatwić parę spraw, także odezwę się do Was pewnie może jak pojadę, albo jak przyjadę, albo w drodze. I tak, my już jesteśmy w drodze. Powiem Wam, że byłam w jednym urzędzie, ale nic nie załatwiłam, bo muszę jechać gdzie indziej, bo tam już tego nie ma. Także muszę jechać gdzie indziej. Powiem Wam, że jest tak gorąco upalnie. Tu w samochodzie jeszcze jest chłodno, bo klima chodzi, wiecie. To jest fajnie, ale na polu taki skwar. Chociaż wychodzą takie jakieś białe chmurki, no ale... No i tak, moi drodzy, tydzień się zaczyna, kolejny poniedziałek. Powiem Wam, że te dni tak szybko lecą, tydzień za tygodniem tak szybko leci, że naprawdę szybciutko. Ja powiem Wam, że dzisiaj mam spokój, powiem Wam, od gotowania, dlatego że wczoraj w niedzielę robiłam leczo. No i powiem Wam, że tego lecza jeszcze mi zostało pół garka, bo zrobiłam dość dużo. Także dzieci zadowolone, wczoraj się najadły, dzisiaj mówią też super fajnie, że jest leczo. Także wiecie, dzisiaj mam dzień bez gotowania, także mogłam sobie pozwolić jechać, pozałatwiać wszystko to, co mam do załatwienia. Mąż akurat ma urlop, także widzicie, ja dzisiaj nie za kierownicą, tylko mój mąż. Także więc no, ja sobie tutaj mogę ponagrywać, jak coś chcę. No, także nie wiem, może wstąpimy jeszcze do Action, bo chciałam Wam, powiem, kupić jeszcze jedną tą torbę, co Wam ostatnio pokazywałam, jest świetna, rewelacyjna, także na zakupy jest super. A, i w ogóle psu muszę kupić miskę, bo ostatnio jej nie kupiłam, zapomniałam, właśnie ten przegląd, co my robili z tego wszystkiego, zapomniałam wziąć Tofikowi miskę, a muszę mu już wymienić na nowe, a takie fajne mieli miski, także teraz powinien mieć większą miskę na wodę, bo tak chlapie, suszy go, że więc muszę mu kupić większą. Także dobra, ja już tutaj nie gadam, bo właśnie jedziemy, mąż jest tutaj właśnie w sklepie elektrycznym, no, poszedł po kabel, także więc czekam na niego, ale widzę, że już wychodzi, także odezwę się, moi drodzy, do Was później. A ja już właśnie jestem w domu. Powiem Wam, że my dotarli już do domu. Powiem Wam, tak gorąco. Pozałatwiałam wszystko, co miałam załatwić. Także z tego się cieszę.
No, także powiem Wam jeszcze w ogóle, że przyszła do mnie paczuszka z Sinsaya. Przyszły tylko tam dwie rzeczy, także może Wam za chwilę pokażę. Powiem Wam, że my już jesteśmy właśnie po obiedzie, już my zjedli, mieliśmy leczo, tak jak Wam mówiłam, dzisiaj nic nie gotowałam, bo mi zostało ze wczoraj, także leczo super, na takie upały leczo jest bardzo fajne. A ja, jak widzicie, już tutaj wskoczyłam właśnie w mój strój kąpielowy. Ten, co Kamila też ma taki, ja go ostatnio w Sinsayu właśnie kupiłam. On jest taki bardzo fajny, taka zeberka. Do tego są tak samo majtki w takim samym kolorze. Powiem Wam, że te stroje Sinsaya naprawdę są świetne. Ja je uwielbiam, mam ich trochę, także bardzo lubię w nich chodzić. On teraz był na wyprzedaży, także powiem Wam, że ja zapłaciłam za niego tylko 15 zł w sklepie, bo on był przeceniony i później jeszcze było minus 20%, także 15 zł za taki, powiem Wam, piękny strój kąpielowy. Także powiem Wam, że naprawdę opłaca się teraz kupywać, chociażby miał być na drugi rok, ale no jest świetny. Ja już w niego właśnie weszłam, korzystam. Wczoraj właśnie się kąpałam w basenie, tak samo w nim. No, także idę i pokażę Wam zaraz, co my zamówiły właśnie w Sinsayu. Dwie rzeczy, ale zaraz Wam pokażę. I z Sinsaya właśnie są tutaj dwie rzeczy. Czyli zobaczcie, tu mam już rozłożone takie piękne różowe, bardzo ładny, powiem Wam, ten kolor różu jest, takie spodenki. One są zapinane tutaj na zameczek, guziczki. No i tu jest taka właśnie fajna guma, one są taki wyższy stan, ale powiem Wam, że świetne. Naprawdę, tył tak wygląda, mają dwie kieszonki tutaj w tyle. No i ten ściągacz, ta guma, tu możecie paseczek jak to chce, ale ja powiem, że nie potrzeba, bo ta guma bardzo fajnie wygląda. I to są spodenki akurat dla Kamili. Kamila sobie je zamówiła. To jest rozmiar 34, jak tu widzicie. I cena tych spodenek, one kosztowały 39,99 i teraz były przecenione na 29,99. Także za spodenki teraz na stronie macie 29,99. I zaraz Wam tutaj jeszcze pokażę koszulkę, tylko muszę ją rozłożyć po prostu, to już Wam pokażę. A tu już rozłożyłam tą koszulkę, która też do mnie przyszła. Ja sobie zamówiłam taką Tay-Day, cieniowana, bardzo ładny kolor, powiem Wam, niebieski z białym. I powiem Wam, że taka naprawdę śmieszna cena tej koszulki teraz była, bo ona była w cenie 20,99, a ja za nią zapłaciłam teraz bez przesyłki 8,99 sama koszulka i bez przesyłki. Za przesyłkę też nie płaciłam, także powiem Wam, że no opłacało się koszulkę za 8,99. No, ale powiem Wam w ogóle, że to jest koszulka męska. Zamówiłam sobie rozmiar S, bo ja mam taką tylko różowo-białą i powiem Wam, że tak mi się spodobał ten kolor niebieski z białym. U mnie Damianek ma właśnie i mój mąż też taką. I sobie myślę, no kurczę, a co to widać, czy to jest męska, czy damska? Mówię, zamówię i powiem Wam, że naprawdę, no super to wygląda. Ja bym nie powiedziała, że to jest nawet męska. Także no, taka fajna koszuleczka tej day. Także będę mieć niebiesko-białą i tą damską różową, co mam. Także powiem, no bardzo, bardzo fajna. Zresztą dzisiaj tak chodzą w męskich koszulkach, nieważne jaki to jest właśnie, jaka to koszulka, czy męska, czy damska. Czasem niektóre się niczym nie różnią po prostu. No. Także takie malutkie zakupki z Sinsaya. Tak więc, moi drodzy, takie zakupy właśnie z Sinsaya. Jeżeli coś Wam się podoba, wchodźcie na stronę, bo naprawdę teraz jest duża przecena, duża wyprzedaż tych wszystkich rzeczy, także kupicie no za małe pieniążki, tak jak widzicie, ja tą koszulkę za 8,99. No i ten strój, tak jak Wam mówiłam, cena 15 zł za strój kąpielowy. No gdzie kupicie za 15 zł strój kąpielowy? No raczej nie bardzo. Także korzystajcie, wchodźcie na stronę, no i zamawiajcie, jak coś potrzebujecie. Teraz jest duża, mega wyprzedaż. Tak więc ja teraz idę i uciekam na pole, kąpać się do basenu. Damian już jest właśnie na polu. Ja mam już włosy spięte właśnie w koka, żeby mi nie przeszkadzały. No i idziemy korzystać z takiej pogody. Już jesteśmy właśnie po obiedzie, tak jak mówiłam. No i idziemy korzystać na pole z pięknej właśnie pogody. Pokąpimy się jeszcze, bo nie wiadomo, jak długo z nami zostaną te upały. Także więc idziemy i korzystamy. Właśnie byłam na polu i zobaczcie, jaką piękną, dużą truskawkę urwałam. Czerwoną. Zobaczcie, jaka piękna truskaweczka z naszego ogródka, które rosną w donicach truskawki. Powiem Wam, że już sobie trochę właśnie nasadziłam, właśnie bo były pędy i już były takie piękne z korzeniami i nasadziłam do kolejnej donicy. Także powiem, że te truskawki naprawdę udało mi się super kupić, bo dlatego, że dobrze pani mówiła, że to są bardzo dobre, słodkie truskawki i oczywiście duże. Także powiem Wam, no super takie truskawy. Jestem zadowolona, bo już mam kolejną donicę z truskawkami swoimi. Także taka piękna truskawa z ogródka mojego.
A tu Wam jeszcze pokażę właśnie, jakie paznokcie robiłam wczoraj w niedzielę. Zobaczcie, taka panterka i oczywiście pomarańcz, troszkę brokatu. Także więc zobaczcie, tak wyglądają. Tu są pomarańczowe, tu są takie. Także myślę, że to bardzo fajnie właśnie wygląda. Taki kolorek pomarańcz z taką panterą, ciapkami. I tu trochę jest właśnie brokatu. Także wydaje mi się, że one bardzo fajnie właśnie wyglądają. Takie ciekawe, takie troszkę inne, ale wakacyjne. I znowu w samochodzie. Powiem Wam, że pojechałam właśnie do Rossmanna kupić tą farbę, bo nie byłam przedtem, jak my byli. Także powiem Wam, że byłam, kupiłam farbę do włosów. W końcu je zafarbię, bo wyglądają już rzeczywiście tragicznie. Już ten kolor jest tak wypłukany, że już naprawdę źle to wygląda. Także się muszę zafarbić. I powiem Wam, że kupiłam właśnie jeszcze żel pod prysznic, super żel o zapachu pomarańczy. Także powiem Wam, że pięknie pachnie. Także super, że dostałam kolejny żel z Isany oczywiście, bo ja zawsze kupuję te z Isany, jak wiecie. Także kolejny żel mam z Isany. No. Także więc jedziemy do domu. Byłam jeszcze w Intermarché, kupiłam jogurt właśnie, ten co zawsze do picia. Kupiłam arbuza i jedziemy w końcu do domu, bo już jest tak gorąco, że już powiem Wam, dzisiaj mam dość już tego dnia. Także wsadzę tego arbuza do lodówki i potem taki fajny, zimny będzie z lodówki. Także jedziemy do domu. Jeszcze jesteśmy właśnie na stacji, mąż tankował, także jedziemy już do domu. I to jest właśnie ten żel pod prysznic z Isany Orange, co Wam dzisiaj właśnie o nim mówiłam. Także zobaczcie, powiem Wam, że zapach, no rewelacja. Także pięknie pachnie pomarańczami. Także przetestujemy, zobaczymy. Ale powiem Wam, że ja bardzo uwielbiam właśnie te żele i powiem Wam, że mi się wszystkie sprawdzają, zapachy są piękne, a szczególnie takie właśnie letnie przez lato to właśnie super są takie orzeźwiające. Także Orange dzisiaj taki żel właśnie. Idę się zaraz kąpać, także na pewno go użyję. A tutaj zobaczcie, Damian je arbuza. Ja też zaraz wezmę kawałek, ale Damian je takiego, tak Damianek? Łyżeczką taki duży kawał.
Did you ever